Cześć wszystkim.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Chcieliśmy Was serdecznie powitać w tych pięknych okolicznościach przyrody, bo nie wiem, czy wiecie, ale śnieg sypie na dworze. Niesamowite naprawdę doświadczenie.
Dobra, ale nie o tym. Chcieliśmy powiedzieć Wam o tym, że organizujemy mini sesję już po raz kolejny.
No właśnie. No, w sumie po raz który?
Nie wiem.
Szósty, siódmy, ósmy? Nie wiem, dużo, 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 dużo razy.
Nie wiem, ale to już któryś raz z kolei myślę, że, e, że warto powiedzieć o tym, kiedy te mini sesje się odbędą, Jarek, bo Ty znasz datę, bo ja nigdy nie pamiętam.
Ja pamiętam, tak, ja pamiętam. Chcieliśmy Was zaprosić na mini sesje, które odbędą się za miesiąc z małym kawałkiem. Będą to dwa weekendy marcowe. Pierwszy to czternastego i piętnastego marca, drugi to dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca. Zresztą na stronie znajdziecie post, gdzie będą wszystkie informacje podane, a jak czegoś nie będziecie wiedzieć, to piszcie, to i tak wszystko powiemy.
Malować będę ja.
To jest Asia. W ogóle to jest Asia. Asia maluje. Asia maluje, malowała i maluje zawsze.
Zawsze maluję. Jak nie maluję, to nie jest fajnie.
Ale że zawsze maluje, to zawsze jest no bardzo fajnie. No. E,
Yy, mini sesje odbędą się w luksusowym apartamencie. Jeszcze gdzie to będziemy dogrywać, to na myślę.
znaczy chyba już wiemy raczej na pewno, na pewno się będą wysoko, tak wam powiem. Będzie to wysoko, będzie to albo dziesiąte piętro, albo piąte piętro, ale w każdym razie, w każdym razie będzie to wysoko. Ale nic się nie bójcie.
Nie no, my wszystko wiemy. My wszystko wiemy.
Tak, nie, ale nic się nie bójcie, będzie, będzie fajnie będzie, naprawdę. I co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? No i chcieliśmy...
Eee, nie wiem, już chyba wszystko powiedzieliśmy.
Aha, no nie, nie wszystko, bo jakbyście chcieli wiedzieć coś więcej, to trzeba na nas napisać, na przykład do Asi trzeba napisać.
A, nie, nie wszystko.
Asia bardzo lubi, jak się do niej pisze, na przykład w nocy, tak, uwielbia. E, ewentualnie w ciągu dnia możecie napisać do mnie.
Nie.
No, ewentualnie możecie pisać do mnie. E, i
Nie, piszcie do niego, bo on ma wszystkie informacje. Jak napiszecie do mnie, to ja przekieruję do niego, bo jakby y, on ma wszystkie informacje.
tak, bo ja mam wszystkie informacje. Jestem tym, który ma wszystkie informacje, dlatego piszcie do mnie.
Bo on wie kiedy, co, jak, jakie terminy są dostępne. Ja tych, tych rzeczy nie wiem, bo on ma wszystko w swojej tabelce w Excelu rozpisane.
Dobrze. Więc ustaliliśmy, możecie pisać do mnie. Ale jak nie chcecie pisać do mnie, możecie napisać do Asi. Asia was przekieruje do mnie.
Dobra, już skończmy z tym pisaniem do mnie.
To co, czego jeszcze nie powiedzieliśmy? Eee, chyba wszystko.
Chyba już wszystko za dużo.
Słuchajcie, pada śnieg. Ciągle pada śnieg. Pierwszy raz, pierwszy raz w tym roku pada śnieg. Niesamowite.
Drugi.
Gdzie drugi? Kiedy padał pierwszy?
Drugi. W tamtym tygodniu.
A to spałem wtedy. To mi się nie liczy.
Co ty śpisz?
No, się padał nad ranem przecież.
Tak?
No, no tak. No.
Nieważne. Chyba musimy kończyć, bo już za długo gadamy i gadamy też trochę od rzeczy. Tak mi się wydaje.
Albo do rzeczy. Nie wiem. Jest takie, jest takie pismo do rzeczy. Wiem, nie będziemy o tym rozmawiać.
Nie, to jest bez sensu to, co gadasz. Także zapraszamy Was. Piszcie do nas.
Serdecznie, bardzo.
Peace, love and rock and roll.
And peace. <laughs>
<laughs> Czy jakoś tak.
No. Także pozdrawiam Was serdecznie i cześć, pa, hej.
Pa!